Sprawa sprzed dwóch lat, czyli zaginięcie pana Sylwestra, znowu wychodzi na y, światło dzienne, zaczyna się zamieszanie. Jak wiadomo, pieniądz lubi ciszę, a tutaj y, coś we fakcie wczorajszym, jakiś film y, na YouTubie.
Wchodzę na zondę, a tam dosyć dużo środków jest, no to i wziąłem to, co mogłem. Zaraz wrzuciłem z powrotem na portfel. No lepiej dmuchać na zimne, prawda?
Tutaj widać, trochę siostra się uaktywniła. Widocznie chce jakoś tą sprawę pchnąć do przodu. Tam jakieś brudy na nią wyszły. Nawet nie wiem, nawet nie oglądałem, co to za brudy. Yy, teraz yy, nie wiem, czy tam o udziały chodzi, czy o Tak czy inaczej, większość środków trzeba było zrzucić na portfel.
zemstę.